Daniel, witamy w Olsztynie, witamy już dzisiaj w biało-zielonych barwach. Jakie to uczucie wracać do miejsca, gdzie zakończyło się tą swoją karierę siatkarską?
Jedno jest pewne, wspominam sezony 2016-17, 2017, 2018 z uśmiechem na twarzy, bo to były przepiękne dla mnie sezony, ale też dla Olsztyna. To były moje ostatnie dwa sezony z przygodą ze siatkówką, może karierę, zwał jak zwał. I na pewno fajnie jest tutaj wracać. Obiekt absolutnie inny niż kilka lat temu. I tyle, mam dużo ochoty do pracy, mam sporo pomysłów. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu.
No właśnie, jak te pierwsze dni będą wyglądać? Czy planujesz duże zmiany tutaj w zespole, czy to jest kosmetyka? Jak ty to widzisz, te pierwsze dni tutaj twojej pracy w Olsztynie?
Przede wszystkim musimy się z drużyną wzajemnie poznać i to jest dla mnie kluczowe. Kolejna rzecz, zdrowie zawodników. Tutaj na treningu zobaczymy, jak kto się czuje. To jest najważniejsze. Mamy do 23 marca, kończy się runda zasadnicza. Mamy cały czas szansę na play-off i taki jest nasz cel. Oczywiście mamy troszkę straty do 8-7 miejsca, ale to jest sport i dużo rzeczy może się jeszcze zadziać. Oczywiście w sporcie każda drużyna, każdy trener muszą mieć szczęście i troszkę tego szczęścia też potrzebujemy, a tutaj mam na myśli szczęście i zdrowie, bo to jednak ma też spory wpływ, ale też systematyczna praca, na pewno rewolucji nie będzie, bo nie ma na to czasu.
No to pierwszy mecz w sobotę z Katowicami, debiut tutaj przed olsztyńską publicznością. Czy takiego starego wyjadacza jak ty lekki stres, trema może złapać, czy to już w ogóle ci minęło?
Z tego, co się orientuję, to w 2017-2018 roku, jak grałem ostatni sezon w Olsztynie, to byłem starym zawodnikiem, a teraz jestem młodym trenerem, więc na pewno ten stres mi towarzyszy. To jest dla mnie nowa historia. Chciałbym stworzyć coś wspólnie z drużyną pięknego dla Olsztyna i takie mamy też marzenia i cele.